Przeklęty torpedowiec, którego Hitler się bał. Bristol Beaufort. Burzowa noc czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Bristol Beaufort, pierwszy jednoplatowiec torpedowy Królewskich Sił Powietrznych, przemykał przez czarne chmury nad wzburzonym Morzem Północnym. Jego silniki ryczeały w ciemności, przebijając się przez zawodzący wiatr i turbulentne niebo. Załoga miała jasne zadanie, które brzmiało prosto, ale było piekielnie trudne do wykonania. Zaatakować niemiecki ciężki krążownik Lützow, który został niedawno zauważony u wybrzeży Norwegii. Dwudziestodwuletni sierżant lotnictwa Ray Loveitt kurczowo ściskał drążek sterowy. Normalnie nie był przesądny, ale w ten piątkowy wieczór trzynastego czerwca wszystko wydawało się szczególnie złowieszcze. Jego Beaufort, oznaczony literą W i nazywany przez kolegów W jak wrak, oddzielił się od reszty czterdziestej drugiej eskadry. Teraz leciał zupełnie sam, a każda sekunda samotności nad wrogim terytorium zwiększała szanse na katastrofę. Kiedy fale Morza Północnego zaczęły mienić się pierwszym światłem nadchodzącego świtu, serce Lovitta zabiło mocniej. Tam, na horyzoncie, wyłonił się nieomylny zarys Lützow. To był moment, na który czekał przez całą noc pełną niepewności i strachu. Ale krążownik nie był sam. Wokół niego krążyły cztery niszczyciele, których działa błyszczały w słabym świetle poranka. Nad nimi zaś krążył rój Junkersów osiemdziesiąt osiem oraz Messerschmittów sto dziesięć, pilnujących bezpieczeństwa swojego cennego konwoju. Zbliżenie się na tyle blisko, by zrzucić torpedę, wymagało nie tylko stalowych nerwów, ale także ogromnego szczęścia. Loveitt wiedział, że ma tylko jedną szansę. Jego umysł pracował gorącznie, obserwując sygnały rozpoznawcze wymieniane między niemieckimi samolotami a okrętami. To był desperacki pomysł, ale jedyny możliwy w tej sytuacji. Musiał udawać jednego z nich. Młody pilot zaczął naśladować migające sygnały, wstrzymując oddech i modląc się w duchu, by Niemcy dali się zwieść. Sekundy ciągnęły się jak godziny. Każde uderzenie serca brzmiało jak grzmot w jego uszach. A potem, ku jego osłupieniu, Niemcy zaakceptowali jego Beauforta jako jeden ze swoich własnych maszyn. Nikt nie otworzył ognia. Nikt nie podjął alarmu. Loveitt wolno okrążał konwój, udając patrolującą maszynę eskortową, obserwując każdy ruch krążownika, czekając na idealny moment. Kiedy ten moment nadszedł, puścił torpedę. Pocisk wpadł do wody i pędził prosto w kierunku lewej burty Lützow. Eksplozja rozdarła ciszę poranka. Krążownik natychmiast przechylił się na bok, tracąc całą prędkość. Generator zasłony dymnej uruchomił się automatycznie, wypełniając powietrze gęstym, czarnym dymem, który osłonił cel przed innymi atakującymi Beaufortami. Niemcy w końcu zrozumieli, co się stało i natychmiast otworzyli ogień.
Niebo wokół Loveita eksplodowało tysiącami pocisków przeciwlotniczych. Jego Beaufort został trafiony niemal natychmiast. Maszyna zaczęła spadać, a płomienie zajęły jeden z silników. Loveitt walczył z drążkiem, próbując utrzymać samolot w powietrzu choć przez kilka dodatkowych sekund, ale wiedział, że to koniec. Beaufort runął do lodowatych wód Morza Północnego z ogromnym pluskiem. Zimna woda natychmiast zalała kokpit. Loveitt i jego załoga walczyli o życie w lodowatych falach, ale cudem udało im się wydostać z tonącego wraku. Po godzinach dryfowania w lodowatej wodzie zostali uratowani przez norweski statek rybacki, który przewiózł ich do neutralnej Szwecji. Tam spędzili resztę wojny jako internowani, ale przeżyli. A Lützow, ten potężny krążownik, który miał siać terror na alianckich szlakach żeglugowych, został całkowicie unieruchomiony. Trafienie spowodowało tak poważne uszkodzenia, że okręt musiał spędzić następne sześć miesięcy w stoczni na naprawach, tracąc cenny czas i zasoby, których Niemcy desperacko potrzebowali gdzie indziej. Ta jedna desperacka akcja dwudziestodwuletniego pilota zmieniła bieg wojny na morzu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku Ministerstwo Lotnictwa Wielkiej Brytanii wystosowało pilne zapotrzebowanie na nowy dwusilnikowy torpedowiec lądowy. Królewskie Siły Powietrzne potrzebowały maszyny, która zastąpiłaby przestarzałe dwupłatowce i mogła skutecznie atakować okręty wroga z powietrza. Firma Bristol Aeroplane Company natychmiast podjęła wyzwanie, rozpoczynając pracę nad projektem, który początkowo otrzymał oznaczenie Bristol Typ sto pięćdziesiąt dwa. Później samolot został ochrzczony imieniem Beaufort na cześć księcia Beaufort, którego rodowa posiadłość znajdowała się niedaleko fabryki Bristol w Filton. Konkurencyjny projekt zgłosiła firma Blackburn ze swoim modelem Bota. Ale decydenci byli tak zdesperowani potrzebą nowych maszyn, że zamówili oba samoloty prosto z deski kreślarskiej, nawet nie czekając na prototypy czy testy. Początkowe zamówienie opiewało na trzysta dwadzieścia Beaufortów, co było ogromnym kontraktem jak na tamte czasy. Bristol był jednak zajęty produkcją swojego poprzedniego bombowca, Blenheima, więc ustalono nietypowy podział pracy. Bristol miał zbudować siedemdziesiąt osiem egzemplarzy, a pozostałe dwieście czterdzieści dwa miały powstać w zakładach Blackburn. Ta decyzja wydawała się logiczna na papierze, ale okazała się początkiem wielu problemów. Beaufort przypominał Blenheima, ale był znacznie większą i potężniejszą maszyną. Rozpiętość skrzydeł zwiększono o osiemnaście cali, a kadłub wydłużono i podwyższono, by pomieścić czwartego członka załogi.
To sprawiło, że Beaufort był znacznie cięższy od swojego poprzednika. Komora bombowa została rozszerzona, by mogła pomieścić półzatopioną torpedę lub konwencjonalną bombę o wadze do dwóch tysięcy funtów. Taka masa wymagała mocniejszych silników niż te, które napędzały Blenheimy. Początkowo planowano zainstalować silniki Bristol Perseus, które były mocniejsze od Mercury używanych w Blenheimie. Ale gdy prototyp rozpoczął testy naziemne, szybko okazało się, że nawet Perseus nie dają Beaufortowi wystarczającej prędkości. Inżynierowie musieli znaleźć lepsze rozwiązanie. Odpowiedzią były silniki Bristol Taurus, zaprojektowane przez głównego konstruktora Roya Fedena z nowoczesnymi opływami typu NACA o niskim oporze. Te opływy miały innowacyjne pionowe szczeliny flankujące gondole pod skrzydłami, umożliwiające kontrolowany przepływ powietrza przez regulowane klapy. To było rewolucyjne rozwiązanie, które miało poprawić chłodzenie i wydajność. Inne udoskonalenia, które Beaufort wniósł do podstawowej konstrukcji Blenheima, obejmowały wysoko wytrzymałe odkuwki i profile ze stopów lekkich zamiast starszych płyt ze stali wysoko wytrzymałej, co sprawiło, że konstrukcja była lżejsza mimo większych rozmiarów. Środkowa sekcja skrzydła została zintegrowana z kadłubem, a struktura gondoli stanowiła część głównych żeber, które podtrzymywały jednostki głównego podwozia. Były one większe niż te w Blenheimie i wykorzystywały hydrauliczne chowanie z awaryjnym systemem opuszczania uruchamianym przez nabój. W połowie tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku pierwszy prototyp Bristol Beaufort wytoczył się z fabryki w Filton. Wszyscy czekali na ten moment z wielkim napięciem. Ale testowanie rozpoczęło się katastrofalnie. Silniki Taurus uporczywie przegrzewały się podczas prób naziemnych, co zmusiło konstruktorów do przeprojektowania opływów silnikowych. Nowe opływy z obwodowymi skrzelami chłodzącymi zostały opracowane i zainstalowane, co spowodowało kolejne opóźnienia. Pomimo tych niepowodzeń, Beaufort w końcu wzniósł się w powietrze po raz pierwszy piętnastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. W miarę postępu testów lotniczych wyłonił się kolejny problem. Duże drzwi podwozia typu fartuch, oparte na tych z Blenheima, powodowały, że samolot zbaczał podczas lądowania. Drzwi zostały usunięte podczas kolejnych lotów, by rozwiązać ten problem. Bardziej konwencjonalne dzielone drzwi zastosowano w drugim prototypie i wszystkich modelach produkcyjnych, pozostawiając małą część opon odsłoniętą po schowaniu, co skutecznie rozwiązało problem zbaczania. Jednak dalsze wyzwania pojawiły się, gdy przeprowadzono testy bombardowania z dużej wysokości w Boscombe Down. Lecąc na wysokości dziesięciu tysięcy stóp z prędkością dwieście trzydzieści osiem mil na godzinę, pilot testowy opisał maszynę jako wyjątkowo słabą platformę bombardowania. Te wrażenia wynikały z nadmiernego i ciągłego kołysania, co niezwykle utrudniało określenie dryfu i osiągnięcie celności bombardowania.
Pomimo wad Beauforta, widmo wojny wisiało teraz nad Europą, a popyt był ogromny i to nie tylko w Brytanii. W lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku rząd australijski złożył zamówienie na sto osiemdziesiąt płatowców Beaufort i części zamiennych, by wzmocnić obronę Australii i Singapuru przed rosnącym zagrożeniem japońskiego ekspansjonizmu. Trzy miesiące później silniki, komponenty i sprzęt wsparcia zostały wysłane, by zostać zmontowane po przybyciu. Jednak wraz z wybuchem drugiej wojny światowej spekulowano, że wysyłka kolejnych Taurusów z Brytanii może stać się skomplikowana, co doprowadziło do decyzji o zastąpieniu ich silnikami Pratt and Whitney Twin Wasp, które można było wyprodukować lokalnie lub importować ze Stanów Zjednoczonych. Inne różnice australijskiego Beauforta obejmowały większy statecznik pionowy, co poprawiło stateczność maszyny. Tymczasem w Brytanii produkcja rozpoczęła się na dobre w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a pierwsze jednostki trafiły do służby w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w dwudziestej drugiej Eskadrze Dowództwa Obrony Wybrzeża Królewskich Sił Powietrznych, która do tego czasu składała się z dwupłatowców Vickers Wildebeest. Beaufort był znacznie cięższy i szybszy niż Wildebeest, co wymagało od załóg opanowania zupełnie nowych technik zrzucania torped. Lekkie, wolne dwupłatowce mogły nurkować, a następnie wyrównywać lot tuż przed wystrzeleniem torpedy, ale wyższa prędkość Beauforta po nurkowaniu wymagała znacznie większej wprawy i precyzji. Osiągnięcie trafienia wymagało zrzucenia ładunku na dokładnie odpowiedniej wysokości, która dla osiemnastocalowych torped Mark dwanaście wynosiła około sześćdziesięciu ośmiu stóp. Bez wysokościomierza radiowego, który mógłby ich prowadzić, piloci często błędnie oceniali tę wysokość, co powodowało, że torpeda podskakiwała na wodzie w zjawisku zwanym porpoisingiem, albo nurkowała zbyt głęboko i rozpadała się. Wielu pilotów latających Beaufortem miało trudności z prawidłową analizą prędkości i zasięgu okrętów, będących celami, które wydawały się większe niż były w rzeczywistości. Często prowadziło to do niedoszacowania zasięgu i zbyt wczesnego uwalniania torped, co skutkowało chybieniem celu. Przy tych wyzwaniach spotęgowanych przez niedobór torped zdecydowano, że początkowe operacje dwudziestej drugiej Eskadry z Beaufortem będą zamiast tego obejmować stawianie min magnetycznych, znane w terminologii Królewskich Sił Powietrznych jako ogrodnictwo, a także konwencjonalne naloty bombowe. Kwiecień tysiąc dziewięćset czterdziestego roku przyniósł włączenie Beauforta do czterdziestej drugiej Eskadry i jego pierwszą misję operacyjną, w której dziewięć samolotów rozpoczęło śmiałą operację stawiania min na redzie Schillig na północ od Wilhelmshaven. Jednak jeden samolot nie wrócił z powodu problemów z silnikami Taurus, co stało się wzorcem powtarzającym się w kolejnych misjach. Czerwiec tysiąc dziewięćset czterdziestego roku przyniósł jeszcze większą katastrofę.
Dziewięć Beaufortów z czterdziestej drugiej eskadry podjęło próbę ataku na niemiecki pancernik Scharnhorst, ale tylko cztery z nich powróciły do bazy. Pozostałe pięć zaginęło bez śladu. W dniach następujących po tej katastrofie powołano sąd śledczy, który ustalił, że niezawodność silników była krytycznym problemem wymagającym natychmiastowego rozwiązania. W konsekwencji zarówno dwudziesta druga, jak i czterdziesta druga eskadra zostały uziemione, dopóki nie można było wykonać niezbędnych modyfikacji. Mechanicy pracowali dzień i noc, wymieniając komponenty, dostrajając opływy chłodzące i testując każdy element silników Taurus. Tygodnie mijały, a piloci z frustracją obserwowali swoje samoloty stojące bezczynnie na pasach startowych, podczas gdy wojna toczyła się bez ich udziału. Wreszcie po miesiącach pracy inżynierowie uznali maszyny za gotowe do ponownego lotu. Kiedy Beauforty wróciły do powietrza, pięć maszyn z dwudziestej drugiej eskadry w końcu przeprowadziło pierwszy atak torpedowy Królewskich Sił Powietrznych w drugiej wojnie światowej jedenastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku przeciwko trzyszyfowemu konwojowi handlowemu u wybrzeży Belgii. Jedna torpeda trafiła w cel, co dało pilotom nadzieję, że wreszcie opanowali swoją maszynę. Jednak wątpliwości dotyczące niezawodności Taurusa wciąż pozostawały, więc Bristol uruchomił Beauforta Mark dwa, który był wyposażony w silniki Twin Wasp, używane przez wersję australijską. Nowy i ulepszony Beaufort odbył swój pierwszy lot w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Ale to następny rok miał naprawdę pokazać, na co stać Bristol Beaufort jako torpedowiec, do jakiego został zaprojektowany. We wczesnych godzinach szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku dwudziesta druga eskadra wykonała śmiały nalot na niemiecki pancernik Gneisenau w Breście w północno-zachodniej Francji. Gneisenau stanowił poważne zagrożenie ze względu na swoje misje rajdowe na Atlantyku i właśnie przechodził naprawy, gdy sześć bombowców Beaufort, dowodzonych przez komandora skrzydła Kena Campbella, rozpoczęło atak. Pomimo walki z ulewnym deszczem, gęstą mgłą morską i intensywnym ogniem przeciwlotniczym, Campbell umiejętnie manewrował swoim samolotem na niebezpiecznie niskiej wysokości i wypuścił torpedę, która uderzyła pancernik w pobliżu rufy, powodując znaczne uszkodzenia. Campbell i jego załoga zginęli w następstwie eksplozji, ale ich odwaga uczyniła Gneisenau niezdolnym do działania przez kilka miesięcy, zapewniając krytyczną ulgę dla alianckiej żeglugi i przyniosła Campbellowi pośmiertny Krzyż Wiktorii. Jego poświęcenie stało się legendą wśród pilotów Beauforta, inspirując ich do jeszcze większych aktów odwagi.
Nieco ponad dwa miesiące później nadeszła wiadomość, że niemiecki ciężki krążownik Lützow został zauważony w pobliżu Norwegii z eskortą składającą się z czterech niszczycieli oraz kilku samolotów. Lützow pierwotnie nazywał się Deutschland, ale podobno Hitler był tak przerażony negatywnymi konsekwencjami dla niemieckiego morale, gdyby utracili okręt noszący nazwę kraju, że zdecydował się ją zmienić. Odegrał kluczową rolę w operacji Weserübung, inwazji na Norwegię i Danię w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, więc ciężki krążownik stanowił poważne zagrożenie dla aliantów, którzy nie wahali się ruszyć za nim. dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku trzynaście Bristol Beaufortów z czterdziestej drugiej eskadry wystartowało w burzliwą noc z bazy lotniczej Leuchars w Fife na wschodnim wybrzeżu Szkocji. Wśród nich był młody sierżant lotnictwa Ray Loveitt, którego Beaufort podobno był o pięć węzłów wolniejszy od pozostałych w eskadrze. Około północy sygnał z Blenheima sto czternastej eskadry wskazał lokalizację niemieckich okrętów. Mimo to większość bombowców Beaufort miała trudności ze znalezieniem celów, ale nie jak wrak, który oddzielił się od głównych sił i poleciał własną drogą w ciemność. Sukces Loveita przeciwko Lützow pokazał, że Beaufort może być śmiertelnie skuteczny w odpowiednich rękach i przy odrobinie szczęścia. Ale kolejne misje miały ujawnić fundamentalne słabości tego samolotu, które żadna odwaga pilotów nie mogła przezwyciężyć. dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku niemiecka Kriegsmarine przeprowadziła operację Cerberus, która polegała na przejściu kanałem La Manche pancerników Scharnhorst, Gneisenau oraz ciężkiego krążownika Prinz Eugen z powrotem do Niemiec z Brestu. Dla brytyjskiego dowództwa obrony wybrzeża była to szansa, której nie mogli zmarnować. dwadzieścia osiem Beaufortów zostało wysłanych, by zatrzymać te potężne okręty, zanim dotrą do bezpiecznych wód niemieckich portów. Piloci wiedzieli, że czeka ich piekielna misja, ale nie mieli wyboru. Jednak realizacja okazała się koszmarem. Trzynaście Beaufortów w ogóle nie odnalazło okrętów w gęstej mgle i złych warunkach pogodowych, które panowały nad kanałem tego dnia. Trzy zostały zestrzelone przez niemieckie myśliwce i okrętową obronę przeciwlotniczą, zanim zdążyły nawet zbliżyć się do celów. Jeden samolot doświadczył usterki mechanicznej w momencie, gdy miał wypuścić torpedę, co zmusiło załogę do przerwania ataku i powrotu do bazy z niewypaloną bronią. Pozostałych jedenaście Beaufortów rzeczywiście wystrzeliło swoje torpedy, ale każda z nich chybiła celu. Niemieckie okręty manewrowały z taką precyzją i szybkością, że piloci nie byli w stanie prawidłowo obliczyć kursu wyprzedzającego. Niektóre torpedy przeszły przed dziobami okrętów, inne za ich rufami, a jeszcze inne zostały wykryte wystarczająco wcześnie, by kapitanowie mogli wykonać uniki.
Był to absolutny fiasko, który zatrząsł brytyjskim dowództwem. Odzwierciedlając to przygnębiające niepowodzenie, zwołano kolejny sąd śledczy, który doszedł do bolesnego wniosku. Nadszedł czas na szybszy, dalej zasięgowy torpedowiec, który zastąpi Beauforta. Samolot, który był projektowany jako przyszłość brytyjskiej broni torpedowej, okazał się po prostu niewystarczający wobec nowoczesnych okrętów wojennych i ich systemów obrony. Wnioski z tego śledztwa zostały potwierdzone ostatnią misją Beaufortów bazujących w Wielkiej Brytanii w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, kiedy podjęto próbę ataku na Prinz Eugen. Operacja zakończyła się totalną katastrofą, która jeszcze bardziej podkreśliła wszystkie słabości tej maszyny. Kilka Beaufortów zostało zestrzelonych jeszcze przed dotarciem do celu, inne były zmuszone zrzucić swoje torpedy przedwcześnie pod presją intensywnego ognia obronnego, a reszta chybiła okrętu mimo desperackich prób trafienia. Zamiast produkować więcej Beaufortów, Bristol skupił się na swojej ciężkiej wersji myśliwskiej, Beaufighterze, dając jej opcję przenoszenia torped i tym samym służenia jako zastępstwo dla Beauforta. Beaufighter był szybszy, lepiej uzbrojony i znacznie bardziej wszechstronny niż jego poprzednik. Mógł nie tylko atakować okręty, ale także eskortować bombowce, polować na nieprzyjacielskie myśliwce i przeprowadzać misje szturmowe przeciwko celom naziemnym. Tymczasem większość pozostałych Beaufortów została przeniesiona do Teatru Śródziemnomorskiego, gdzie warunki operacyjne były zupełnie inne niż w ponurych wodach Morza Północnego i kanału La Manche. Tam samoloty odniosły pewne sukcesy, najbardziej godne uwagi to uczestnictwo w zatopieniu włoskich okrętów Victoria i Trento. Victoria została trafiona w porcie La Spezia, gdzie stała na kotwicy, uważając się za bezpieczną. Beauforty podeszły nisko nad wodą o świcie, zaskakując włoską załogę, która nie spodziewała się ataku w takim miejscu i czasie. Torpedy trafiły w burtę okrętu, powodując masywne eksplozje, które rozdarły kadłub. Victoria zatonęła w ciągu kilku godzin, zabierając ze sobą setki marynarzy. Trento spotkał podobny los podczas operacji Harpun w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Włoski ciężki krążownik eskortował konwój, gdy został zaatakowany przez Beauforty oraz okręty podwodne. Torpeda z Beauforta trafiła go w środkową część kadłuba, powodując poważne uszkodzenia. Okręt został następnie dobity przez brytyjski okręt podwodny, który wystrzelił dwie dodatkowe torpedy, zsyłając Trento na dno Morza Śródziemnego. Oprócz ataków na okręty wojenne, Beauforty również przeprowadzały misje przeciwko konwojom zaopatrzeniowym, które dostarczały życiodajne zasoby dla Afrika Korps feldmarszałka Erwina Rommela w Afryce Północnej.
Te konwoje były kluczowe dla niemieckich i włoskich operacji na pustyni, transportując paliwo, amunicję, żywność i sprzęt niezbędny do kontynuowania kampanii. Beauforty atakowały te statki bezlitośnie, zrzucając torpedy i bomby, zatapając dziesiątki jednostek i poważnie zakłócając łańcuch dostaw Rommela. Każdy zatopiony statek oznaczał mniej paliwa dla czołgów, mniej amunicji dla artylerii i mniej żywności dla żołnierzy, co stopniowo osłabiało siłę osi w regionie. Piloci Beaufortów latali w ekstremalnych warunkach, walcząc nie tylko z wrogiem, ale także z palącym słońcem pustyni, piaskowymi burzami i mechanicznymi awariami spowodowanymi przez ostre warunki klimatyczne. Mimo to kontynuowali swoje misje z niezłomnym determinacją, wiedząc, że każdy udany atak przybliża aliancką wiktorię w Afryce Północnej. Jednak prawdziwą perłą w koronie Beauforta okazała się jego służba w australijskich siłach powietrznych, gdzie samolot był znacznie bardziej płodny niż w Wielkiej Brytanii. Historyk lotnictwa William Green posunął się nawet do stwierdzenia, że rola Beauforta w pokonaniu japońskich sił w południowo-zachodnim Pacyfiku była prawdopodobnie większa niż jakakolwiek inna pojedyncza maszyna. Australijskie eskadry Beaufortów przeprowadziły setki misji przeciwko japońskim okrętom, bazom i konwojom, zadając ogromne straty wrogowi i wspierając aliancki postęp przez wyspy Pacyfiku. Australijskie Beauforty operowały w warunkach, które były równie brutalne jak ich misje. Tropikalne upały, monsunowe deszcze i wszechobecna wilgoć niszczyły sprzęt szybciej niż jakakolwiek walka. Mechanicy pracowali w niemożliwych warunkach, walcząc z korozją, pleśnią i insektami, które wżerały się w każdą szczelinę samolotu. Mimo to eskadry Beaufortów utrzymywały niesamowite tempo operacyjne, latając dzień po dniu przeciwko japońskim celom rozsianych po tysiącach mil oceanicznych wód. Piloci szybko nauczyli się adaptować swoje taktyki do specyfiki wojny na Pacyfiku. Ataki na konwoje przeprowadzano o świcie lub zmierzchu, kiedy słabe światło utrudniało japońskim strzelcom celowanie. Lecieli nisko nad wodą, czasami zaledwie kilkadziesiąt stóp nad falami, by uniknąć wykrycia przez radar i zmaksymalizować element zaskoczenia. Japończycy szybko zaczęli się bać charakterystycznego dźwięku silników Twin Wasp, który oznaczał nadchodzący atak. Eskadry Beaufortów atakowały nie tylko okręty, ale także porty, magazyny paliwowe, składy amunicji i lotniska. Każda misja była śmiertelnie niebezpieczna, z japońskimi myśliwcami Zero czyhającymi w powietrzu i gęstą obroną przeciwlotniczą na ziemi. Straty były wysokie, ale skuteczność ataków była niepodważalna. Jednym z najbardziej znaczących wkładów przyszedł drugiego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, gdy eskadry Beaufortów przeprowadziły masywny nalot na cel, który był kluczowy dla japońskich operacji w regionie.
Rabaul na Nowej Brytanii stał się główną bazą japońskich sił w południowo-zachodnim Pacyfiku, z potężnymi umocnieniami, setkami samolotów i tysiącami żołnierzy. Lotnisko Lakunai było sercem tej operacji, skąd startowały japońskie bombowce i myśliwce na misje przeciwko alianckim pozycjom. Australijskie dowództwo wiedziało, że zniszczenie tego lotniska mogłoby sparaliżować japońskie operacje lotnicze na tygodnie, może nawet miesiące. Zaplanowano operację na niespotykaną dotąd skalę. Dziesiątki Beaufortów zostały załadowane maksymalnym ładunkiem bomb, przekraczając ponad siedemdziesiąt jeden tysięcy funtów materiałów wybuchowych gotowych do zrzucenia na japońskie cele. To była ilość wystarczająca, by zniszczyć całe miasto, a wszystko miało spaść na względnie niewielki obszar lotniska i okolicznych instalacji. Rano drugiego stycznia eskadry wystartowały z różnych baz, zbierając się w powietrzu w ogromną formację, która zmierzała ku Rabaul. Japońscy obserwatorzy zauważyli nadlatujące samoloty i podnieśli alarm, ale było już za późno na skuteczną obronę. Beauforty nadleciały falami, jedna za drugą, zrzucając swój śmiercionośny ładunek z precyzją wypracowaną przez lata walki. Eksplozje rozdarły lotnisko Lakunai, tworząc gigantyczne kratery na pasach startowych, niszcząc hangary pełne samolotów i podpalając zbiorniki paliwa, które eksplodowały w ogromnych kulach ognia. Czarny dym wznosił się na tysiące stóp w powietrze, widoczny z odległości wielu mil. Ale Beauforty nie poprzestały na lotnisku. Bombardowały także inne cele wokół Rabaul, w tym koszary, składy zaopatrzenia, pozycje artylerii i dokowane okręty w porcie. Zniszczenia były tak rozległe, że japońskie operacje lotnicze z Rabaul zostały poważnie utrudnione na wiele tygodni. Samoloty, które przeżyły nalot, nie miały gdzie lądować, zmuszając je do szukania alternatywnych baz lub ryzykowania awaryjnych lądowań na uszkodzonych pasach. Ta jedna operacja pokazała, jak daleko zaszły australijskie eskadry Beaufortów w doskonaleniu swojego rzemiosła. W miarę jak wojna na Pacyfiku zbliżała się ku końcowi, Beauforty kontynuowały swoje misje przeciwko coraz bardziej desperackim japońskim siłom. Atakowały konwoje ewakuacyjne próbujące ratować wojska z izolowanych garnizonów, bombardowały ostatnie bastiony japońskiego oporu i wspierały alianckie desanty na kolejnych wyspach. Każda misja przybliżała ostateczne zwycięstwo, a piloci Beaufortów wiedzieli, że ich wysiłki nie poszły na marne. Kiedy Japonia w końcu skapitulowała w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, Beauforty uczestniczyły w misjach patrolowych nad zatopionymi flotyłami i zrujnowanymi bazami, będąc świadkami skali zniszczeń, do których się przyczyniły.
Po zakończeniu wojny zarówno królewskie siły powietrzne, jak i australijskie siły powietrzne wycofały Beauforta ze służby. Samolot, który rozpoczął swoje życie jako wielka nadzieja na nowoczesną broń torpedową, zakończył swoją karierę w niejednoznacznej reputacji. W Wielkiej Brytanii był postrzegany jako rozczarowanie, zbyt wolny, zbyt zawodny i zbyt trudny w obsłudze, by sprostać wymaganiom nowoczesnej wojny morskiej. Operacja Cerberus pozostała w pamięci jako symbol jego niepowodzeń, gdy dwadzieścia osiem maszyn nie zdołało zatrzymać trzech niemieckich okrętów. Ale w Australii i na Morzu Śródziemnym historia była zupełnie inna. Tam Beaufort okazał się być skutecznym i wszechstronnym narzędziem wojny, zdolnym do zadawania poważnych strat wrogowi i wspierania alianckiego zwycięstwa. Jego ataki na włoskie okręty, konwoje Rommela i japońskie bazy pokazały, że w odpowiednich warunkach i w odpowiednich rękach Beaufort mógł być śmiertelnie skuteczny. Być może największym dziedzictwem Beauforta było to, że utorował drogę dla Beaufightera, który wziął podstawową konstrukcję i uczynił ją znacznie lepszą. Bez doświadczeń zdobytych podczas projektowania, testowania i operowania Beaufortem, Bristol nigdy nie stworzyłby Beaufightera, który stał się jednym z najbardziej udanych samolotów drugiej wojny światowej. Ray Loveitt, młody pilot, który oszukał niemiecką flotę w piątek trzynastego i uszkodził Lützow, przeżył wojnę i wrócił do domu, gdzie jego historia stała się legendą wśród weteranów. Jego odwaga i spryt pokazały, że nawet wadliwy samolot w rękach odważnego pilota może dokonać niemożliwego. Jeśli podobała Ci się ta historia o przeklętym torpedowcu, który mimo wszystkich swoich wad zdołał zaszkodzić Hitlerowi i jego marynarce wojennej, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz o tym, co sądzisz o Beauforcie i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić więcej fascynujących historii z drugiej wojny światowej.